Dlaczego kobiety tyją zamiast chudnąć? Czyli czego dietetyk Ci nie powie? Druga strona medalu diet 1200 kalorii, już wyjaśniam. Kompletnie mnie to przeraża, że nadal jednym z najpopularniejszych sposobów na szybkie odchudzanie wśród szczególnie kobiet jest przejście na dietę 900, 1000 czy 1200 kalorii. I nie rozumiem, dlaczego dietetycy czy trenerzy nie mówią, jaka jest druga strona medalu w tym wszystkim. No bo tak, fakty są takie, że oczywiście spadek masy ciała przez 1, 2, 3 tygodnie występuje. Masy ciała, czyli tkanki tłuszczowej, ale też mięśniowej, poziomu wody w organizmie. Ale też to, o czym się już bardzo mało mówi, to że następuje również prawdopodobnie spadek masy mięśniowej. No chyba że kobieta trenuje siłowo, to wtedy rzeczywiście można to zminimalizować. Ale przejdźmy teraz do szerszego obrazka, no bo warto wiedzieć więcej o tym wszystkim. Po pierwsze, fakty są takie, że oprócz tego, że po 2-3 tygodniach spadnie Ci masa ciała, czyli nie tylko tkanka tłuszczowa, ale masa całkowita ciała, spadnie Ci też metabolizm, zmniejszy się prawdopodobnie produkcja hormonów tarczycy, poziom energii Twój spadnie i uwaga, poziom samopoczucia również spadnie. I teraz pierwsze pytanie, czy rzeczywiście zaczniesz dietę 1200 kalorii, wiedząc, że za 2-3 tygodnie to wszystko nastąpi? Uważam, że część kobiet już tego nie zrobi. Ale teraz wracając do początku, dlaczego kobiety tyją? Zobaczcie, jeżeli masa mięśniowa Ci spadnie, a ona w dużej mierze warunkuje to, ile dziennie kalorii spalasz, no to jeżeli masa mięśniowa Ci spadnie, to Twój metabolizm też spadnie. A to oznacza, że po takiej diecie możesz jeść tyle samo, co przed nią i będziesz przez to tyć. Bo jeżeli przed tą dietą miałaś metabolizm na poziomie, załóżmy, 2,5 tysiąca kalorii, a po tej diecie masz metabolizm na poziomie 2000 kalorii, no to Twój metabolizm jest o 500 kalorii wolniejszy. Spala każdego dnia o 500 kalorii mniej. Więc teraz jakie jest rozwiązanie? Trzeba skupić się na tym, żeby rozkręcać metabolizm, a nie go spowalniać. Trzeba stworzyć z Twojego ciała dosłownie maszynę do spalania kalorii. Skomentuj program, a ja Ci wyślę link do mojej metody, w której między innymi opisuję, jak to zrobić.